Ostatnio robiłem opening tej gry Dunhero na Xboxa 360, a dzisiaj otwieramy Mystery Boxa. Oczywiście wszyscy wiedzą, co w nim będzie, ponieważ jest miniaturka i tytuł i wszystko, więc po prostu otworzę. No tak, znowu gry. No i co my tu widzimy? O, fajnie. Pierwszy raz ktoś mi tak opakowałem gry. Aha, gdzie jest? Nie mam już tego, co otwierałem, bo gdzieś wyrzuciłem do Bydgoszczy. I tak. <laughs> Muszę to wtyczką USB otwierać. Dobra, odpakuj się. Więc tak. Uwaga, kupiłem Halo 4. Dodatkowo kupiłem grę, którą już mam. Skyrim. Dlaczego kupiłem drugi raz? Bo cholerni oszuści z Allegro zadali mi tylko jedną, tylko jedną mi dali, a potrzebne są dwie do odpalenia. I nikt nie napisał, że jest tylko jedno. Wszyscy mówili, znaczy było napisane w opisie, że gra odpala, pobiera się, no to nie jest zła prawda. I tutaj myślę, że mamy dwie, co nie? Nie. Cholerni oszuści z Allegro! Jak ja nie lubię Allegro, to jest jakieś dziwne. Już tyle pieniędzy wydałem na te Skyrimy. No w sumie 30 zł wydałem na te Skyrimy, bo za każdym razem mi tylko jedną płytę dają. Chciałem zwrócić uwagę na to, że do odpalenia Skyrima potrzebna jest tylko jedna płyta. Czyli obydwa Skyrimy powinny działać, chyba że jest porysowany jeden. Wróciła mi wiara w samego siebie. Zobaczcie, to jest to, co miałem wcześniej. Tutaj jest napisane dysk 2. Co oznacza, że to nie mogło działać, ponieważ to jest tylko dysk drugi, więc to jest jakaś specjalna edycja Skyrima. No właśnie, Legendary Edition. Oskamowali mnie, bo napisali, że działa w 100% gra. Jak zawsze mnie oszukują te oszuści z Allegro. Zauważmy, że to jest zwykła edycja Skyrima i tutaj nie ma żadnych dodatkowych płyt, więc to samo z siebie powinno działać przy jednej płycie i jeszcze w sumie nie testowałem. Więc pozdrawiam. Więc pozdrawiam. A tutaj mamy dwie gry. O dobra, już myślałem, już miałem powiedzieć, ale nie oszuści z Allegro dali tylko jedną grę. Bo tu mamy dwie gry w jednym, czyli Gears of War i Gears of War 2. No i ta gra potrzebuje tylko jednej płyty, żeby się odpalić. No i tak jest. Mamy jedną płytę. A jednak dwie. No ale co prawda, co prawda, co prawda, to prawda, znowu mnie oszukali na Skyrima. Znowu mam... Teraz już mam dwa Skyrimy, które się nie odpalają, ponieważ do odpalenia Skyrima potrzebujemy dwie płyty. Ach. Oczywiście, że... A w ogóle już miałem, jak miałem prezentować dzieła oszustów z Allegro, mamy tutaj The Crew za 40 zł, które oczywiście się nie pobiera do końca, ponieważ czemu by miało być za 40 zł. I znowu oszuści tym razem z Elixa. Nie wiem, co jest z tymi polskimi portalami. Te płyty może nie widać, ale są tak porysowane, Niektóre, o, są mega porysowane po prostu te płyty. I nie pobiera się, jedna się pobiera do końca, co z tego, że to trwa godzinę. Ja już mam nadzieję, że sobie zagram, a tu nagle druga nie odpala, no i to jest właśnie granie, to jest właśnie kupowanie na polskich, tych polskich Allegro i OLX-a za małe ceny, no i właśnie. Miejmy nadzieję, że te gry działają i to tyle w sumie. A w ogóle myślę, że ta gra jest lepiej wykonana niż ta, bo zobaczcie, tutaj mamy Xbox 360, tu mamy logo normalnie, a tu co to ma być za małe logo Xboxa? Patrzcie, co to ma być za małe logo Xboxa? Takie się robi duże, na całe się robi, a nie. W ogóle te gry wszystkie są teraz jakieś takie głupie. To Dune Hero jedynie jest dobrą grą, opakowane normalnie, mamy dodatki jakieś, na normalnie białą płytkę, a nie jakieś, nie wiem, gazetki dostajemy, nie wiem, schodzi na psy to wszystko już ogólnie. Lepsze jest to, co mieliśmy wcześniej ogólnie, bo tutaj oszuści z Allegro, tutaj oszuści z Allegro, wszędzie oszuści z Allegro, nie wiem, to Allegro schodzi na psy, wszystko schodzi na psy, nie wiem, sprzedam chyba, pójdę sobie gdzieś, zakopię się w piwnicy, w bunkrze, tak samo jak pan Putin i tyle będzie z tego wszystkiego.